Dlatego, że my wychowani w Polsce możemy być poddani trzem nurtom. Kościół u nas, na pewno są to rodzice i na pewno jest to szkoła. I w zależności od tego, co ustawimy jako priorytet w naszym życiu, no to takimi wartościami chcemy żyć. Dla niektórych jest bardzo wartościowe to, co mówią ich rodzice, dla niektórych jest nauka kościoła, a dla innych jeszcze na przykład w dzisiejszych czasach jest to silnie po prostu psychologia. Wszystko możemy połączyć i zawrzeć w jednym, mówiąc o tym, że my potrzebujemy, żeby mieć silną psychikę, mieć te EQ, czyli tą inteligencję emocjonalną, która jak potrafi się dopasować, potrafi zrozumieć drugą osobę, rozmawiać na różnych poziomach, czyli spotykasz taką osobę, rozmawiasz na tym poziomie, spotykasz taką osobę, rozmawiasz na takim poziomie. Na tym polega inteligencja emocjonalna. Masz zrozumienie ogólne świata, w związku z tym jesteś w stanie chodzić różnie. Możesz mieć tu jedną osobę do rozmowy, tu drugą i tu chodzić na takim poziomie, tu chodzić na takim, albo odwrotnie. Wiesz, czego możesz się spodziewać od kogo. Przez to, że znasz tę osobę albo na przykład rzut oka i widzisz, że od tej osoby nie możesz za wiele wymagać, ale już od tej osoby widzisz po różnych jakby cechach, że możesz wymagać. I my musimy się tego uczyć, żeby mieć silną psychikę. Dlaczego? Dlatego, że człowiek, który ma silną psychikę, on w momencie, kiedy zaczyna wchodzić w interakcję z ludźmi, nie patrzy na siebie, ale na innych. To nie jest to, że co ja czuję, jak ja się czuję, co ja może poczuję, czego ja się boję, tylko człowiek inteligentny emocjonalnie patrzy, z kim ma do czynienia.